Z tej strony ja, Jaś Stunter. W dzisiejszym odcinku e, patrzcie, mam nowy nabytek, o kierunkowskazy włączę. Nowy nabytek, patrzcie, fajna. dziesięć dwanaście bez napędu. No, dziesiątkę kupiłem. Z turbiną, obciążniki i ten rozsiewacz i jeszcze inne nabytki. Jeszcze kupiłem agregat, ale to wam już pokażę. Włączone kierunkowskazy. Cztery, właśnie wziąłem ze szybką e, skrzynią. No teraz to będę szybko jeździć. Zobaczymy, jak tam na łące. Aha, okej. Aha, okej. Okay. Nad jeszcze e, nagrywa się nagrywa. Nad chyba jeszcze dzisiaj e, zrobimy rozlewanie gnoj, gnojowicy na łące. E, to o właśnie, to jest moje, to tu jeszcze sobie zobaczymy. Ale tu to na jeden raz. E, dobra. Dobra. Tu już jest zrobione. O, tu rozrównali już sobie. Ale kto wziął? Albo rozrównali, albo ktoś wziął się. Co tam jest? Gdzie? Drzewo wycięte. Patrz. Na, na prawie pół pola. No, a już nią tak katuje. A zgadnijcie, od kogo kupiłem, bo Sławek miał, ale mieli, ale tu wam pokażę, bez tych świateł.
Właśnie ja chciałem z tymi światłami, a było bez tych świateł. A tu rad-, radio się zamontuje, jak, jak w tym, jak w Mokrzynie. Dobra. Można już. Dobra. Ej, to nawet szybko zrobiliśmy. Ale tu nią podbija. Patrzcie. Ej, ale patrzcie, sześćdziesiątkę tak lekko dźwiga, a nią co wjedzie na jakiś kamyk, to dźwiga. Ale nie no, to fajny traktor jest. A sąsiad, pokazać wam jakiego sąsiad ma? To już wam pokazuję. Na dużo nawozu nie zeszło. Bo tu właśnie mu tam stoi. Czy ja gram na tym save? No, czasem gram. Może live będzie. Może będzie e, kanał z live'ami, albo będzie na tym kanale. Nie wiem. O, tu właśnie widzicie taki fajny. Dobrze, że tu auto to... O nie, żeby nie wpadł. A właśnie, jeszcze tu sobie e, sąsiad mój ziemię wysypał. Dobra. Trzeba sobie otworzyć. Y, dobra, cięcie. O, dobra, e, właśnie, e, patrzcie. Pożyczyłem od Sławka, bo mi powiedział, że ma taki traktor do pożyczenia. No, e, jeszcze z tą, z beczką, e, z Mokrzym na ten Zetor, co ja go oglądałem, tylko światła też zmienili. E, chyba teraz też cięcie. O, dobra, już zapełniliśmy. No trochę właśnie, żeby mi się nie rozładowała bateria, no to właśnie musiałem zrobić cięcie. Dobra, jedziemy na łąkę. Ale to jest dobra rzecz. No, za jakieś dwa lata bym takiego kupił. Może tak jak ma mafia Solec taką gospodarstwo, no, gospodarkę, to bym mógł się tak mógł sobie taki traktor kupić. A my powoli zbieramy na takiego byczka. Byczka, byczka. No bo patrzcie, on zaś ma turbinę, bez turbiny, a ze z turbiną to ma, to, wię, to więcej kosztuje, a bez to jest ze z tym, a to jest fajne. Ja to muszę wymienić.
Kierunkowskaz. Dobra. O, a właśnie, ja tu postawiłem e, taki na wodę zbiornik sobie, taki o. Zrobię wam, żebyście wszystko sobie widzieli. To jest takie coś. O! A kto to mi ziemię wysypał? Śnieg, no ja widzę. O, ktoś krosem przejechał. I to coś daje? Ale to mi nic nie daje. Dobra, to jedziemy. Dobra, ja to wszystko już rozleję. O dobra, z obiadu już przyszłem. Yy, dobra. Dryn, halo, halo? No, Stasiek, Stasiek? No, ja się tam zakopałem przy tam rzece. No to szybko jadę. No to przyjedź, ja tam już stoję trochę. Dobra. Widzieliście, e, Stasiek się zakopał. Kolejne akcje, wyciąganie. Myślę, że nie tam, gdzie było to Stasiek, a on tą pięćdziesiątką piątką swoją. Zaczepić teraz to. Dobra, jedziemy do Staśka. Giemek na czterdzieści jedenaście, taką prawie samą jak macie. O kurczę, ale będzie przypał, jak on wleci do tej rzeki. Przy Agromie chyba. Oj, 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 to się narobiło. Ja muszę, ja mus, ja muszę szybko jechać. <coughs> Przepraszam. Ło! Wjechał. Ja przy tym błocie najlepiej. O, przepraszam.
Wow! Jadę. Kurczę. Dobra. O, ja nie mogę, ale to było dobre. O kurczę. Głęboko tam. O, ja nie mogę. Jakbyś tam siadł na sam dół. No to dobra, to ty już sam wyjedziesz. Ale pełna przyczepa ziemi. Pełna przyczepa ziemi. Dobra, ja mu już tu wyjadę, bo nie wiem, do lasu poleciał. Co, wyjechać nie chce? Zobaczymy, jak błoto leci. O, żeś zrobił. Dobra, to ja ci to na pole odprowadzę. Oj, Stasiek, Stasiek, żeś se narobił. No, bo to Staśka pole. Dobra, zgaszę mu to. Dobra, będą otwarte drzwi. Dobra! My teraz będziemy właśnie jechać już do domu, bo... No bo tak, no będziemy kończyć ten film. Już jedenaście minut, a dopiero wyciągałem. Myślałem, dobra. No, ja dziesiątką szybko jadę. Ale zrobił se Stasiu roboty, co nie miara. Dobra. Dobra, wjeżdżamy już na plac i będziemy kończyć ten film. Dobra, kończymy ten film. Do następnego odcinku. Na razie. Cześć.